Jak wyglądają początki pieniądza elektronicznego w Polsce?
A pieniądz elektroniczny w Polsce, no, podsumowując sytuację, jaką mamy na rynku, rodzi się trochę w bólach. Czekaliśmy na pierwszą instytucję pieniądza elektronicznego prawie dziewięć lat. Więc do tej pory K N F był bardzo przeciwny tego typu podmiotom. Musiały uciekać za granicę. Wiele takich projektów miało miejsce, że podmioty wprost poszły do Wielkiej Brytanii czy Litwy skorzystać z szybkiej ścieżki paszportowej i świadczyć usługi z zagranicy. To nie było dobre ani dla bezpieczeństwa rynku, ani dla samych klientów, którzy mają wtedy utrudniony chociażby kontakt w celach reklamacyjnych. No i mam nadzieję, że ta pierwsza licencja, która została wydana w kwietniu tego roku, będzie takim momentem przełomowym, że teraz coraz więcej podmiotów będzie miało odwagę pójścia po licencję. K N F będzie bardziej otwarty, już wie, jak to wygląda, wie, jak, z czym się je pieniądz elektroniczny. Ma swoje też skonkretyzowane oczekiwania co do tego, jak powinien funkcjonować produkt, który spełnia wymagania rzeczywiście pieniądza elektronicznego. Więc liczę na to, że doświadczenie tej pierwszej instytucji, z którego następne podmioty będą czerpać szeroko, pozwoli na to, żeby rynek pieniądza elektronicznego rozwinął się w Polsce.